Tomasz Rasiak, prezes Prime People jest z nami. Kłaniam się nisko, panie prezesie.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana redaktora.
Panie prezesie, na czym ta zmiana, która jest już w tej chwili na takim etapie procesu rządowego, różni się od tego, co żeśmy mieli pod koniec tego poprzedniego procesu legislacyjnego? Widzi pan tu jakąś zasadniczą różnicę między jednym a drugim projektem?
No, ten projekt, panie redaktorze, w pierwotnej wersji budził duży niepokój w naszym środowisku, w biznesie, bo dawał Państwowej Inspekcji Pracy bardzo szerokie uprawnienia do ingerowania w formy zatrudnienia. I myślę, że dobrze, że rząd wycofał się z najbardziej kontrowersyjnych zapisów, bo rynek pracy potrzebuje stabilnych zasad, a nie decyzji administracyjnych podejmowanych z dnia na dzień. A z perspektywy Agencji Pracy, szczególnie zatrudniających cudzoziemców, kluczowa jest przewidywalność, jasne reguły, a nie pewność co do tego, jak dana umowa zostanie oceniona po fakcie. Powiem tak, jeśli te przepisy wejdą w, w bardziej wyważonej formie, mogą uporządkować rynek. Jeśli nie wrócą w ostrej wersji, to realnie podniosłoby, co bo realnie podniosłoby koszt i ryzyko prowadzenia tego rodzaju działalności.
No ale, ale panie prezesie, chyba jednak z tego projektu wynika, że oni tam niewiele zmienili. Bo oni chyba tylko...
Niewiele. Są takie, są takie właśnie zmiany, które są, powiedzmy, kosmetyczne.
Mhm.
I z takich ciekawostek, które tutaj możemy znaleźć, no to jest wydawanie decyzji czy interpretacji, może nie decyzji, tylko interpretacji indywidualnych, coś, czego wcześniej nie było. I zgodnie z nowym projektem to główny inspektor pracy będzie na wniosek podmiotu zatrudniającego wydawał interpretacje indywidualne. No ciekaw jestem, jest, to, jest ten termin trzydziestodniowy zgodnie z przepisami i to jest taka chyba jedyna poważna zmiana, którą można dostrzec w zmianie tej ustawy, czy w projekcie tej ustawy.
Ale nie, nie zmieniło się ta kwestia, która dotyczy rygoru natychmiastowej wykonalności tej decyzji inspektora? Czy tam w końcu oni Idą w to, żeby to mm, znieść, czyli nie, nie nadawać od razu mocy prawnej temu, co ten inspektor tam ustali, bo to, bo to było takie bardzo poważne uprawnienie, które tam w tym poprzednim projekcie się przewijało i do samego końca nawet w tym projekcie pozostawało. Czy tego nie ma, tego natychmiastowego rygoru? Bo tutaj jakby kwestia była od początku jakoś tam podnoszona, że musi być jakieś prawo odwołania. Tam miało, tam w tamtym projekcie też było prawo do odwołania, ale koniec końców i tak wchodził ten rygor natychmiastowej wykonalności, więc i tak trzeba było formę zatrudnienia zmienić, zapłacić te wszystkie należności od tego stosunku, które inspektor tam jego zdaniem powinna taka, a nie inna być.
Tego rygoru, tego rygoru natychmiastowej wykonalności, przynajmniej na tym etapie, bo ten projekt już był zmieniany wielokrotnie, więc na tym etapie z tych informacji, które mamy, to na tym etapie wygląda to tak, że, ten, że, że, tego, że tego nie będzie. Jedynym, jedyną taką ważną rzeczą jest, że będzie, tutaj mówimy o kobietach w ciąży, że tutaj będzie jakaś ochrona i będzie tutaj dopiero po czasie można było jakby po tej decyzji, czy po wydanej decyzji i wyroku sądowemu będzie można dopiero jakby wrócić do, do tego pierwotnego stanu po zaskarżeniu tej, tej, tej decyzji.
Aha, czyli że jakby chodzi o to, że w przypadku y, kobiet w ciąży y, to y, nie będzie się, bo tak, z tego co ja tam wyczytałem, to tak, y, chodzi o kobiety w ciąży i chodzi o osoby w wieku przedemerytalnym.
Głównie o te dwie, głównie dwie, o te dwie kategorie osób, no bo te osoby no faktycznie powinny być w jakiś sposób chronione. Natomiast no biorąc pod uwagę, panie redaktorze, no bo jedna podstawowa rzecz, no biorąc pod uwagę, że jednak cały czas jest zauważalny rynek pracownika, no bo my mamy gdzieś tam około pięć procent bezrobocia, licząc, licząc w skali kraju z małym haczykiem, no to ta dowolność stosowania umów w tej chwili przez osoby, które szukają pracy, naprawdę jest duża.
Mhm.
Jeśli ktoś chce pracować na umowę o pracę, to z pewnością znajdzie umowę pracodawcę, który daje umowę o pracę, natomiast są osoby czy grupy osób, które naprawdę szukają zatrudnienia na umowy cywilnoprawne z różnych przyczyn, bardzo różnych przyczyn, w tym właśnie cudzoziemcy, no i, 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 i mają wybór, czy oni chcą pracować na umowę o pracę, czy umowę zlecenie, więc no to jest naprawdę zmiana, która powinna tutaj być zachowana i ja nie ukrywam, że z punktu widzenia prowadzenia agencji pracy to te przepisy powinny zostać i one no, powinny być łagodnie potraktowane właśnie z tego punktu widzenia.
Znaczy ja tutaj rozumiem, że tu chodzi o to, że jak jest ta grupa osób takich, takie z jakimś tam w szczególnej sytuacji, bo mają jakieś tam uprawnienie przedemerytalne, czy kobiety mają e, jakąś, no właśnie, bo na umowie cywilnoprawnej tak nie mają ochrony. Tylko chodziłoby chyba o to, że, że jak jest umowa zlecenie, to żeby ten pracodawca na złość nie wypowiedział umowy, żeby ta kobieta, która jest w ciąży, rzeczywiście miała chociażby to świadczenie macierzyńskie z tej umowy cywilnoprawnej. No bo przecież jak ma ktoś umowę o pracę, no to żaden inspektor nie będzie tego ruszał, bo to przecież chodzi o to, co ci mają tą umowę o pracę, co nie mają tych umów o pracę, że zdaniem inspekcji powinny mieć tam, tam całego ustawodawcy. Panie prezesie, z tego w ogóle zamieszanie będzie.
Będzie z tego zamieszanie, z tego jest, szanowny panie redaktorze, zamieszanie już od dawna. Ja powiem więcej, Państwowa Inspekcja Pracy, przecież osoba, która jest zatrudniona dzisiaj na umowie cywilnoprawnej, ma prawo zwrócić się do Państwowej Inspekcji Pracy dzisiaj z zakwestionowaniem tej umowy.
Mhm.
I takie przypadki przecież na rynku się zdarzają. My jesteśmy jako Agencja Pracy tymczasowi również kontrolowani i to permanentnie, więc jeśli są takie zastrzeżenia i ktoś chce tutaj skierować sprawę do Państwowej Inspekcji Pracy, to proszę mi wierzyć, my jesteśmy kontrolowani i ten stan rzeczy jest kontrolowany na bieżąco, więc ta ochrona co do zasady i tak istnieje, więc jeśli jakiś człowiek zatrudniony no, twierdzi, pomimo tego, że podpisał czy zawarł umowę cywilnoprawną, że to była umowa o pracę, no to oczywiście ma prawo zgłosić do Państwowej Inspekcji Pracy, no i Państwowa Inspekcja Pracy to w tej chwili rozstrzyga, no również na korzyść tego pracownika.
O. Panie prezesie, ja jakby zaraz w ogóle do samego rynku pracy to przejdę, znaczy mam tutaj jakby rzeczywiście ciekawy jestem kilku rzeczy i pana opinii. Natomiast my teraz w ogóle wejdziemy znowu w proces legislacyjny tej całej ustawy, o tym całym inspektorze pracy i tych jego uprawnieniach. I to w zeszłym roku to spowodowało strasznie dużo po prostu takiej niepewności. To teraz lepiej jest pana zdaniem, żeby to jednak uciąć i szybko to uchwalić i niech to już po prostu jakieś tam będzie, czy to po prostu w drugą stronę. Nie, ponowna powinna być głęboka dyskusja, bo tutaj nastąpiło w ostatnich dniach gigantyczne przyspieszenie.
Szanowni Państwo, panie redaktorze, no w naszej branży no agencje pracy dzisiaj są dziś naprawdę jednym z głównych filarów legalnego zatrudnienia w Polsce, bo biorą na siebie masę formalności, legalizację pobytu i pracy w przypadku cudzoziemców, całą obsługę kadrową i powiem tak, z perspektywy praktyka mogę powiedzieć jedno, że stabilny biznes no, potrzebuje przewidywalności, spójnej interpretacji i takiego działania perspektywicznego, a nie zmieniających się przepisów z dnia na dzień czy z tygodnia na tydzień, bo to jest coś, co nas, przedsiębiorców, naprawdę no, dotyka w sposób no, ogromny te, te zmiany przepisów, takie wprowadzone, że tak, wprowadzane, że tak powiem, na, prę, na, na prędce i, i, i zmiana tych przepisów w jedną czy w drugą stronę taka szybka.
Pan jest tutaj, pan, panie prezesie, bardzo dyplomatyczny. Bo przecież de facto mieliśmy <laughs> miesiąc temu taki komunikat, że w ogóle nie, nie będzie już tego tematu, że już jest zakończony, a tu po prostu wyskoczył nam znowu, po prostu to jest taka niekończąca się historia z tym, z tym inspektorem pracy.
No najgorsze, tak, dokładnie.
Panie prezesie.
No najgorsze jest to, że my dzisiaj kładziemy się spać i nie wiemy, co będzie jutro i faktycznie to jest największy problem z przepisami, z którymi my się tutaj borykamy.
Tak.
Ja osobiście uważam, że ten temat powinien być przedyskutowany na rządzie w długiej, w długiej perspektywie.
Panie prezesie, zróbmy taką z naszej dyskusji... Rozumiem, to zróbmy w takim razie dłuższą taką dyskusję, znaczy wróćmy do tematu, bo temat wymaga trochę dłuższego w ogóle pokazania. Oglądają Państwo Blajer Mówi Biznes. Wracamy do tematu, który dotyczy wracającego projektu ustawy dotyczący uprawnień inspektora pracy. Jest z nami prezes Prime People Tomasz Rasiak. Panie prezesie, na chwilę zostawiając w ogóle kwestię tej ustawy z boku, no bo rzeczywiście, aha, może, nie, może jeszcze nie, bo gwałtownie panu przerwałem, a pan rozumiem, że się opowiada za tym, żeby nie robić tego ekspresowo teraz, rachciach, rząd to przyjmuje, Sejm uchwala i mamy załatwioną sprawę, tu rząd chce to po prostu trochę zrobić z myślą o Komisji Europejskiej, która ma tam K P O dzięki temu wypłacać, tylko jednak, żeby mm, no tutaj się pojawiła jakaś szersza refleksja, żeby na nowo ten projekt został przedyskutowany, bo, bo de facto to jest powtórka z, z tej historii, która była poprzednim razem. Pojawił się projekt, w ogóle pierwszy raz się pojawiło cały zamysł zmiany tego kamienia milowego. Nikt z przedsiębiorcami nie rozmawiał, dopiero jak się pojawił projekt, to wtedy zaczęło się całe dyskutowanie co do tego, jak on jest groźny dla biznesu. No tu de facto, jak nie będzie tej szerszej dyskusji, o której pan mówi, no to powtórzy nam się ta historia.
No właśnie o to chodzi. Oczywiście możemy procedować te, ten projekt. On powinien być przedyskutowany z szerokim, szerokim biznes, biznesem i, i, i firmami. No, szanowni Państwo, no nie może być tak, że ja w ogóle nie lubię tego, tego sformułowania umowy śmieciowe, muszę Państwu powiedzieć, bo, bo, bo te umowy, one są opisane w, pra-, w prawie, nikt nikogo do podpisywania tych umów nie, nie, nie zmusza. I trzeba powiedzieć sobie tak, no wprowadzanie przepisów takich na prędce, bez przedyskutowania tego z biznesem, z przedsiębiorcami, którzy się na co dzień spotykają z szeregiem wszelkiego rodzaju problemów i kłopotów związanych z zatrudnieniem i zmieniającym się rynkiem, naprawdę bardziej szkodzi niż pomaga. Więc naprawdę zachęcam tutaj rządzących do tego, żebyśmy przedyskutowali, żeby ten temat nie wrócił za chwilę z, ze zdwojoną siłą w, w jakimś bałaganie. No, trochę też nawiążę do ksefu, który tutaj nam się pojawił, który, który no, namieszał, jeśli chodzi o, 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 o tą sferę, no bardziej tak, że tak powiem, finansowo-podatkową, no ale jednak.
Mhm. Dobrze, to panie prezesie, teraz yy, zostawmy już ten temat tak zdecydowanie. Zobaczymy, co rzeczywiście zrobi rząd, bo to dopiero co komitet stały. Natomiast ja teraz zupełnie o innej historii, a mianowicie o, nie wiem, czy tutaj możemy to pokazać, co mi się teraz tutaj pokazuje. Na razie mi się to jeszcze tak jakoś uruchamia powoli, ale już się uruchomiło. Nasz tutaj fantastyczny realizator, mówimy teraz osoba realizująca dwudziestego czwartego grudnia. To są dane mm, GUS-u, które dotyczą rynku pracy. I teraz, czy pana zdaniem rzeczywiście jest tak, jak no, pojawiły się takie po ostatnim komunikacie GUS-u, takim podsumowującym rok dwa tysiące dwudziesty piąty, że nam się w ogóle sytuacja na rynku pracy zmienia, ale tak nie, nie pomyśli już pracowników, że to, co mieliśmy w ogóle kiedyś, czyli ten powtarzana niska stopa bezrobocia, e, kwestia tego, że tych e, wybór, jeśli chodzi o formy zatrudnienia i miejsca pracy, to biorąc pod uwagę skalę zwolnień grupowych, jaka była w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, nam trochę w ogóle dwa tysiące dwudziesty szósty rok, no z większym, nie chcę powiedzieć, że smutkiem, ale jakąś taką powściągliwością, jeśli chodzi o perspektywę pracownika, każe spojrzeć.
Ja patrzę na to, panie redaktorze, z perspektywy takiej. Polska zgodnie z perspektywą czy prognozami Banku Światowego czy Komisji Europejskiej, no będzie się w najbliższych latach rozwijała w P K, tempie P K B trzy czy trzy z małym haczykiem. Z drugiej strony wskaźnik dzietności, który my mamy w Polsce, no jest tragicznie niski, tam jest jeden przecinek jeden mniej więcej, natomiast wskaźnik zastępowalności no to jest dwa przecinek jeden, więc z tego punktu widzenia muszę Państwu powiedzieć, że tak, no oczywiście, że ubywa nam z jednej strony po prostu pracowników czy osób do pracy, z drugiej strony do dwa tysiące trzydziestego roku, no będziemy się rozwijać w tym tempie, o którym ja wspomniałem. Więc my, nie lubię tego słowa skazani, ale my po prostu będziemy zmuszeni niejako współpracować czy zatrudniać pracowników z zagranicy. I z tego punktu widzenia też chcę powiedzieć, że pracownik spoza krajów tutaj, nawet Europy, nie mówiąc o Ukraińcach, no będzie coraz częściej spotykanym, spotykanym pracownikiem na naszym rynku pracy.
Mhm.
Ja nie przewiduję, jest lekkie schłodzenie tego rynku i to trzeba sobie powiedzieć szczerze, że, że, że to widać, natomiast to nie przekłada się na jakieś wielkie liczby, które są tutaj zauważalne, jeśli chodzi o, ogólnie o rynek pracy.
Ale to rozumiem. Natomiast jeśli chodzi o kwestię, która dotyczy zatrudnienia cudzoziemców, to mamy już w ogóle chyba jakąś y, historię związaną z tą nową regulacją, która dotyczy, y, która od dwa tysiące dwudziestego piątego roku tam zaczęła działać, dotycząca zmian, jeśli chodzi o zatrudnienie cudzoziemców. No ale zasadniczo Polska nie stała się takim krajem otwartym bardzo na to, żeby przyjmować obcokrajowców. No nasi rządzący to bardzo jakoś przez zęby cedzą deklaracje, które związane są z pracownikami z innych państw, ale to może być tylko i wyłącznie marketing polityczny. Z takiego praktycznego punktu widzenia pana zdaniem jest rzeczywiście, jeśli ktoś ma tą lukę na rynku pracy krajowym czy tam lokalnym, to jest w stanie rzeczywiście mimo tych nowych regulacji dotyczących uzyskania pozwoleń na pracę szansa na to, żeby no, pojawił się pracownik z innego państwa w Polsce?
W Polsce funkcjonują dwa, dwie metody zatrudniania pracowników i to jest procedura tak zwana oświadczeniowa, czyli ta przyspieszona, która jest realizowana w Urzędzie Pracy i dotyczyła ta procedura kilku krajów. Do tej pory to było sześć krajów, no bo była w niej, w tej procedurze też Rosja, która została wykreślona. W tej chwili zostało pięć i to jest Ukraina, Białoruś, Mołdawia, Armenia i Gruzja. I tak naprawdę oprócz Ukraińców, którzy no jeszcze są troszeczkę na innych przepisach, no to te kraje, o których wspomniałem, Mołdawia, Armenia, Gruzja, no są tak małe, że pozyskanie pracowników z tamtych regionów jest, jest niewielkie, no to jest promil. Białorusinów stosunkowo mało do nas tutaj przyjeżdża, no też ze względów politycznych, także w dużej mierze my się opieramy jednak na Ukraińcach z tego powodu. Natomiast uzyskanie zezwolenia w urzędzie wojewódzkim, mówimy o tej procedurze poza tymi krajami, o których wspomniałem, no jest bardzo, bardzo, bardzo długotrwałe i to nie są dni, to nie są tygodnie, to są miesiące, a czasami to są naprawdę długie miesiące, więc konia z rzędem temu, kto dzisiaj w stanie jest przewidzieć, czy on będzie chciał zatrudnić, nie wiem, dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu Filipińczyków w, w grudniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, no bo te
Mhm.
dokumenty i, i czas na wyrobienie tych dokumentów to jest, to jest osiem do dziesięciu miesięcy mniej więcej w tej chwili.
Mhm. To panie prezesie, to te, te, te wyjątkowe podejście to jest w przypadku obywateli Ukrainy, Białorusi i jeszcze jakiego kraju?
Armenii, Mołdawii yy, i Gruzji. I Gruz-, chociaż Gruzja została też ostatnio wyłączona, bo to jest świeży temat, także tak naprawdę zostały nam cztery kraje, gdzie w procedurze uproszczonej jesteśmy w stanie zatrudniać te osoby.
Aha.
Mówię, Armenia i Mołdawia to są kraje, z których praktycznie nie korzystamy, jeśli chodzi o cudzoziemców.
I do, panie prezesie, i do wszystkich sektorów gospodarki jesteśmy w stanie zatrudnić, czy to handel, czy to produkcja, czy usługi, jak, jak, jak trzymamy się tych państw?
I do wszystkich, bo tutaj nie ma rozróżnienia, jeśli chodzi o, o rodzaj czy branżę, absolutnie nie.
Aha, okej.
To chodzi o legalność zatrudnienia tego pracownika w tej procedurze uproszczonej, można do każdej branży oczywiście.
No to bardzo ciekawe to jest, panie prezesie, mamy jakąś napiętą sytuację z Białorusią cały czas. Cały czas mamy tam, ale jednak pracowników z Białorusi przyjmujemy, jak, jak rzeczywiście yy, ma, mamy ujęte w tym wykazie uproszczonej procedury. To, to jest w ogóle ciekawe. Natomiast, panie prezesie, ostatnia rzecz. Kwestia, która związana jest z yy, specustawą dotyczącą obywateli Ukrainy. Bo rząd w ogóle wygasza te przepisy.
Mhm.
On robi tak, że tam już rzeczywiście już proceduje, jest, jest procedowana chyba w Senacie jest teraz, ustawa o tym, że w ogóle ma zniknąć ta specustawa, ta, która dała tę dodatkową jeszcze, to ja, ja nie pamiętam, jak to się nazywało, ale taka była jeszcze dodatkowa forma łatwiejsza zatrudnienia obywatela Ukrainy. I ona nam w związku z tym też jakoś zniknie. To to jest, nie jest ryzykowna kwestia z punktu widzenia takiego właśnie naszego krajowego rynku pracy?
Jest to kwestia ryzykowna i jeśli te przepisy, panie redaktorze, szanowni państwo, są na tyle skomplikowane i jest taki duży gąszcz tych przepisów, że naprawdę konia z rzędem temu, kto w tych przepisach się, kolokwialnie mówiąc, łapie.
Mhm.
Natomiast jeśli firma współpracuje z agencją, która te przepisy zna i aktualizuje na bieżąco, to będzie na pewno wiedziała, co zrobić, żeby uniknąć jakichkolwiek perturbacji. To, co pan redaktor powiedział, tak, w tej chwili i jeszcze w tym roku będziemy mieli możliwość tego łatwego zatrudniania cudzoziemców z Ukrainy, ale w perspektywie, w perspektywie no, najbliższego roku, czy po tym roku, no, ta perspektywa się mocno ukróci i trzeba będzie organizować tę pracę w trochę innej formie i trzeba będzie wiedzieć, w jaki sposób to robić, żeby cudzoziemcy z Ukrainy mieli legalny statut pobytu tutaj w Polsce, a nie na tak zwanej specustawie, no bo w tej chwili nawet jeśli cudzoziemcowi z Ukrainy skończyła się wiza czy paszport biometryczny, to w związku ze specustawą jego pobyt jest legalny, no a dopiero jak jest pobyt legalny, to jemu dopiero temu cudzoziemcowi, czytaj cudzoziemcowi z Ukrainy, można zalegalizować pracę.
Mhm. Tomasz Rasiak, prezes Prime People, był z nami. Bardzo dziękuję za spotkanie, żeśmy omówili kwestię inspekcji pracy.
Dziękuję.